Dzień dobry ludzie kochani, z tej strony Ola i muszę zatankować auto, bo pani przyszła w końcu, jak już się stwierdziłam, że sobie nagram. I jeszcze się zamknęłam w tej saunie, Boże, ZW. Także dzień dobry wszystkim serdecznie. Taki kadr, bo muszę patrzeć się na światła, a stoję w zarąbistym korku, ale zapraszam na vloga. Mam do opieki teraz dwa konie, bo Zosia sobie wyjechała i zajmuję się również Rudym. Mam fizjo o godzinie, proszę Państwa, 19. Wyjechałam z pracy ponad pół godziny temu, byłam jeszcze zatankować. Obstawiamy, ile pojadę jeszcze do stajni, bo pokazuje mi 40 minut, ale ja w to nie wierzę, bo jestem na takiej w ogóle, jaki Chopin dzisiaj. Jestem na takiej drodze, że to 40 minut będzie trwało, myślę, tak długo, bo ostatnio jak jechałam tutaj pierwszy raz, o zielone, po zielonym, ale jestem bliżej świateł niż dalej, także jest dobrze. I plan jest taki, że dzisiaj jest fizjo u Chmiela. Będziemy porównywać zdjęcia RTG, które robiłam ostatnio, tego odcinka szyjnego. Zobaczymy, co tam Natalka powie i będziemy ogólnie masować pewnie Chmiela. Zobaczymy, co powie, jak tam on się trzyma. Ale widzimy się już zaraz na miejscu, ponieważ gdyż iż ja nie używam telefonu podczas jazdy, no chyba że stoję w korku, no to nagrywam do Was, bo nie mam kiedy, bo ja jestem tak zalatanym człowiekiem, że trochę nie ogarniam życia i musicie mi to wybaczyć, no po prostu. Tak to jest. Tak to jest w moim życiu. Czy ja właśnie nagrywałam do Was gadając i nie włączyłam sobie tego przycisku nagrywania? Być może. Mówiłam tam, że jesteśmy już prawie w stajni, omijam sobie dziury, jadę slow-mo tempo, ponieważ gdyż iż, jak widzicie, troszeczkę tych dziur tutaj się narobiło się. Ale dowiozłam siebie i Was, kochani, do stajni. Moja to była podróż chyba trzecia albo czwarta do stajni już. Jest trochę lepiej. Oprócz tego, że właśnie zaliczyłam chyba dwie największe dziury przez przypadek. W każdym razie plan jest taki, że bierzemy Rudego chyba na longing. Albo wsiądę, ale nie jestem pewna, która jest godzina, 18. No musiałabym w tym momencie wsiadać, żeby się wyrobić, więc no Rudy będzie miał albo karuzelę i trawkę, o, albo longing, tak jak wczoraj miał. Nie wiem, ten tydzień mam strasznie szalony i po prostu, co tutaj leży? I po prostu jest mi ciężko i powiem wam, że gdybym miała dwa konie i pracowała po 9 godzin dziennie, to chyba, ja nie wiem, w weekend by te dwa konie chodziły, a w tygodniu to chyba co drugi dzień. Bez kitu. Dojechałam, proszę Państwa, stanęłam tak, że mam nadzieję, że tu żaden traktor nie będzie wjeżdżał. Ale tam traktory stoją na miejscu parkingowym, więc jakby to nie jest moja wina, nie? Dobra, idziemy do koniczków, które chyba jeszcze nie zeszły z padoku. To były światła. Nie wyłączyłam światła.
Tam właśnie idzie Chmiel. Bez kantara. Ja uduszę tego konia, nie? Autentycznie uduszę tego konia. Stajenny mi kochany go sprowadził, tylko że Patty, pozdrawiamy Patty, wysyłała mi jakieś 2 godziny temu zdjęcie, że Chmiel stoi w kantarze. Może godzinę temu, nie wiem. I zgadnijcie co? Nie ma kantara. Masakra. Uff, takie to życie z chmelutkiem. Idźcie ze mną na poszukiwania kantara. I w ogóle te vlogi będą smutne, bo one będą głównie z ręki nagrywane. Ja muszę sobie znaleźć tutaj kogoś, kto mi pomoże. Pomoże mi nagrywać. Oczywiście nikt nie zastąpi Zosi. Pozdrawiam cię, Zosiu, tęsknię za tobą. Trzeci dzień bez ciebie, czy drugi, nie wiem. Ma szczęście, że widzę go. O, tam. Ciekawe, czy jest w jednym kawałku. Obstawiamy, kochani, widzicie go? No, to obstawiamy, czy jest w jednym kawałeczku. Zobaczymy. Bądźcie ze mną. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. No oczywiście, że tak. Ja nie wiem. Oni mu go ściągają po prostu. I to musiał być Rudy, bo Zanziego tu nie było. Albo któryś z tych. Archer, ten kasztan, Chiban lub Preston. Który z was zdjął to mojemu koniu? Proszę się przyznać. Ty, Chiban, wyglądasz, jakbyś to zrobił. I udajesz, że nie wiesz, co? A ty, Preston? Hm? Przyznajcie się, czy ty? Aha. Jest i winowajca. Dzień dobry, Chmielu. Dzień dobry. Dobra, Rudy jest wrzucony na karuzelę. I będzie sobie maszerował. Czekamy, aż tu przyjdzie. Ale się obraził na mnie, bo on ruszył w tamtą stronę, a karuzela w tą stronę. I on się zdziwił i on w popłochu uciekał. Dzień dobry, Rudy. Będziesz sobie chodził tutaj, tak? Ale idź, idź, bo to i tak jest już na 111. <laughs> Brawo ty. No idź, nie żryj. Takie czyszczenie. W ogóle, co mi zrobił Chmiel w wtorek? Nie przyjeżdżam we wtorek do stajni. Fu. Nie mam plastru. To jest mój problem. No. Słodziaku. Dobra, zdążyłam wyczyścić Chmiela. Idziemy zmienić stronę temu panu. Tylko to trzeba, to jest gruba misja. Ja nie za bardzo... A, najpierw trzeba wyłączyć. Musi się przestać całkiem kręcić. Można zmienić cyk stronę, żeby pasy nie spadły. Żebyśmy nie zepsuli. <laughs> Żałuję, że nie nagrałam, jak zmieniłam stronę, <laughs> bo pobiegł na wstecznym tu i dopiero się odwrócił i zaczął biec. Rudy to jest taki mały, słodki nieogar czasem. Tak ty, słodziaku.
Po prostu wiem, jak się zajmuję wszystkimi końmi. O Jezu, ale się nie wieszaj, bo się podpaliłam.
No człowiek orkiestra z ciebie jest.
No a jak?
No i tak to będzie miał takie ciemne, no ale to z tym ci nic nie zrobi. Bo tobie chodzi od zewnątrz, żeby miał ładne po prostu.
Tak, żeby nie było tych takich brzydkich zadziorów.
W oczekiwaniu na fizjo. Masakra. Uwaga, zakupiłam ochraniacze z Temu. Patrzcie, Chmiel to jest Sport Horse. Ale tutaj normalnie leżą jak złoto. Ja pitole. Melu. Rozmiar, jak to Mati właśnie powiedziała, konik polski premium. Pierwszy raz Chmiel ma na sobie ochraniacze sztuk 4. Idziemy się przejść, żeby zobaczyć, czy umie chodzić. Uwaga. Czy ja już mówiłam tutaj, że ciężko jest bez Zosi, mojego kamerzysty. A, jak idzie śmiesznie, chodź. <laughs> Jezus, zjadają go. Nie. Trochę zjada konia, ale nie, no git jest. Trochę trzyma coś za nogi. Wracamy, chodź. Także polecaj temu normalnie. 90 coś złotych zapłaciłam. Git. Chmiel poleca też. <laughs> Chmiel pierwszy raz w masce na muchy. Tutaj dzisiaj test rzeczy z temu wyszedł. Polecam bardzo serdecznie. Będziemy ubierać normalnie. Tu są sztywne te, więc mu w oczy nie wchodzi. Na uszy idealnie się naciągnęło. Będziemy mieli na spacerki. Wygląda jak ten, jak zebra z klasą na wyścigi. Chmiel, może się tak nie ruszać, pajacu. Bo chciałam nagrać. Nie, trzeba rzucać rzeczami. W końcu się doczekaliśmy. Kupiłam. Pachnie, że mucha nie siada. Z doktora Horsa. I działa. Psik, psik. Jak to pachnie pięknie. No ale i tak ma chillera. Że na razie to wygląda, jakbyś mu w tyłku grzebała, co prawda trochę, ale... On już ma chillerkę. <laughs> Jest godzina 21:21, a ja padam na twarz. Wyszłam o godzinie 7 rano z domu i dopiero będę wracać. Dzień dobry, Rudy. Dzień dobry. Twój przydział. Hello. Dzień dobry. O, masz kantar, wow, przepraszam.
Masz numer 1 i masz numer 2. Teraz robimy żarcie dla Rudego. Raczej tą tonę żarcia dla Rudego. <laughs> Zaraz zobaczycie, co się będzie działo dalej. W takiej ilości prezentuje się jedzenie Rudego. Po same brzegi. Ja to tak dociskałam i dałam radę. Masakra. Ale będzie miał co jeść. Chmiel ma jeszcze żarełko, to palicho to. Trzeba by było paszę przesypać, ale czy mi się chce, nie wiem. Ojejku, jejku. Czemu ty masz błoto nawet w uszach? Daj nóżkę. Noga. Noga. Tak. Ja wiem, że ty nie lubisz. Drugiego nosa. Tak. Czy ty się chcesz bawić marchewką z drugiej strony boksu? Może ja ci ją tu dam, popatrz. Patrz. Ty, może to nie głupie, żebyś ty się za nią szarpał. <laughs> A nie za kantar. Będziesz się bawił nią. Słodziaku. <laughs> No, marchewka to jest zmasakrowana. Chyba ci muszę coś jeszcze kupić, co? Będziesz ją szarpał. Chyba. Chcesz olej już, tak? Nie, naprawdę. Jezus. Przestań. Tak. Tu jest pan złośnik. Piękny, czysty. Kopytka lśnią. Tylko jest zły. Nie wiem na co. <laughs> On jest wściekły. O, on będzie się złościł. O Jezus. Pan Rudy jest już piękny. Czysty i pachnący. I śpi. Nie wiem, czy ona ma olej jakiś. Zaraz odpuszczam. Ojoj. Śpiulkarz. Zlokalizowałam obdarcie. Ty jesteś niecierpliwy. Uwaga, uwaga, proszę cię bardzo. Meszyk. Ty. Ty gagatku. Ty masz zupę. Posuń się. Ej. Boże. Proszę cię bardzo. Jeden je. Drugi z miską lata. Pięknie, pięknie. Tylko nie walnij w tą miskę, co?
Gdzie ty tu powędrowałeś z tą miską? Dobre było. Mhm. Fajnie. Coś ty tu narobił. Ogarnięte koniczki. Te zachody słońca tutaj to mnie zawsze zachwycają. Przepiękne są. Mega ładnie.
Oktanisept! Bo nie mamy nic innego z alkoholem. To jest pamiętna chwila. Tutaj trzeba wyczyścić. Otworzyć, jak to się otwiera.
Może trzeba do tego nożyczek.
Chyba nożyk. O.
Siłą woli, Ola.
Siłą woli. To trzeba śmieci, bo żeby nie było, że śmiecę w pracy. A to jest całe takie? Ojej!
W sensie z tym białym?
Nie, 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 nie. To jest takie przezroczyste. Patrz. A nie, czekaj. Co tu się dzieje? Żebym teraz nie oderwała. 12 zł to kosztowało, rozumiecie to? 12 zł. Może tak.
Do góry nogami.
Nie, a może tak, że... Nie, no będzie stał. Gdzie go kleimy? Tu?
No jakoś tak względnie na środku.
Na schodzie, że wskakuje na schody na znaku.
<laughs> Taki ten Ferrari będzie. Ara, jak będzie krzywo, to będzie po mojemu. Proszę bardzo. Jest. Teraz mam auto prawdziwej koniary. Git. Teraz wszyscy będą wiedzieć.